Moje dojrzewanie. Jestem chudzielcem i zawsze nim byłam. Do 11 roku życia kontakt z rówieśnikami był fajny, a potem, kiedy hormony zaczęły buzować i dzieciaki zaczęły dorastać, zaczęło robić się mało przyjemnie. Wytykano, że jestem patyczakiem, że brakuje mi wzrostu. Padały komentarze typu świerszczyk. Musiałam zmieniać szkołę, a w zasadzie dwukrotnie, dlatego że nie radziłam sobie, że byłam wytykana palcami i byłam obiektem żartów dzieciaków dookoła, w tym moich przyjaciół. Oni robili to bardzo nieświadomie i gdzieś ja po latach zauważyłam, jak dużą traumę tak naprawdę one mi sprawiły. Do dzisiaj jest mi trudno. Słuchajcie, najmniejsze rozmiary w sklepach gdzieś są na mnie za duże i muszę zawsze do ciucha, który kupię, dopłacać pieniądze za krawcową i po prostu zwężać spodnie, bo inaczej spadają mi z tyłka, ale gdzieś to zaakceptowałam. Ja taka jestem i każdy ma inną budowę ciała, ma inne kości. Nie ma drugiej takiej samej Kasi, nie ma drugiej takiej samej Marysi, nie ma drugiej takiej samej Zosi, nie ma drugiego takiego samego Rafała. I to czyni nas pięknymi. Myślę, że jeżeli będziemy się trzymać w grupie razem, to będziemy wtedy najsilniejsi.